Witajcie, witajcie ponownie na naszym kanale prosto z Grudziądza, który nadaje.
Cześć. Prosto z Poznania.
Prosto z Poznania. Dzisiaj Was zabieramy na wycieczkę nad Maltę.
Nad Maltę.
Zaraz Wam pokażemy, gdzie jesteśmy, skąd nadajemy. Na początek sam. Jesteśmy tutaj na takim pięknym mostku
On jest super w nocy oświetlony, bardzo ładnie, urokliwy.
i weszliśmy tutaj specjalnie, żeby Wam pokazać, jak to wygląda mniej więcej z góry.
Przechodzimy z całą Maltę od początku, kto był, to wie, od regat aż po drugi koniec do trybun. Zobaczymy, czy na nartach ludzie zjeżdżają.
Zaraz tam dojdziemy, będziemy...
Jeżeli ktoś był i próbował, piszcie w komentarzach, jak się zjeżdżało, czy na sankach.
O, no. Zaraz tam dojdziemy i spróbujemy, może będzie czynne, to Joannę tam wpuszczę, niech sobie pojeździ.
Tak, tak, nie, nie, dziękuję. <laughs> Ja mogę pomachać, ładnie nagrać, ale nie.
Także kochani, zapraszamy Was na kolejny odcinek. Fajny widok z góry. Tam jeszcze po drugiej stronie jeździ taka
Ciuchcia fajna
ciuchcia lokomotywka, która zabiera tam ludzi do nowego zoo.
do nowego zoo w Poznaniu,
No ale to chyba dzisiaj już nie zdążymy. Tam w oddali widzicie, spróbuję Wam to przybliżyć, pokazać. Jest katedra, nie wiem jak to będzie wyglądało na teraz.
którą też Wam pokażemy, ale to w następnym nagraniu.
Tak, do której się wybieramy. Tutaj jest katedra poznańska, do której też się wybieramy. Nie wiemy, kiedy będzie ten odcinek, no na pewno po powrocie z Grudziądza, ale postaramy się tam dotrzeć i wejść, bo tam też
Nie no, zdecydowanie.
nie można tam sobie wejść tak, jak sobie się chce, tylko trzeba odczekać jakieś, nie wiem, między mszami, czy jak to tam się to...
To jest kolejne... Tak, tak, tam są odpowiednie godziny, żeby mieć dostęp do tych wszystkich ciekawych miejsc wartych, godnych uwagi i nagrania. To co, my śmigamy.
Dobrze, my śmigamy, a wy czekajcie, za chwilę się łączymy ponownie.
Do usłyszenia.
Siemaneczko, kochani.
Jesteśmy znowu. O, skaczę, skaczę!
Skoczył, patrzcie, no nie zdążyłem wam pokazać. Tutaj ten dźwig sobie gościu fruwa skoczył przed chwilą, dopiero wjechał, myślałem, że zdążę go.
Bungee. Dobrze, że ja przechwyciłam chociaż ten moment. A, normalnie sekunda.
Za chwilę tam Joanna pójdzie pofruwać sobie.
Tak, tak. Zauważyliście, że Marcin tak bardzo podejrzanie, dziwnie mnie na różne niebezpieczne rzeczy wysyła.
To nie jest niebezpieczne,
To Joanna pójdzie tu, tu skoczy, tam zjedzie.
ja będę czekał na ciebie na dole.
Ta, oczywiście.
Jest bezpieczny, bo zobacz, ilu ludzi ląduje i wjeżdża do góry i...
No.
Oj, co ja wam pokazuję.
No to teraz plac zabaw chyba pokazujesz. Boisko chyba jest do siaty.
Ciekawy obiekcik jest. Na pewno większość...
Termy maltańskie naprzeciwko.
Aha, bo ja mam zoom, sorki.
Baseny i wszystkie
Dlatego to tak było licho widać.
aqua super nowości.
No szkoda, że tego gościa nie zdążyłem ująć. No jak skakał, no ale
Minęliście się, <laughs> ktoś kamerę, on wziął, skoczył, no i nie dogadaliście.
tutaj pięknie widać katedrę, tą co już wam pokazywaliśmy.
A jesteśmy tak nawet nie w pół drogi.
Postaramy się obejść jak najwięcej i
Dużo czasu mamy, więc ze spokojem.
pokażemy wam jeszcze, może zdążymy wam pokazać, nagrać, jak jeszcze następny gościu będzie skakał. A więc do następnego ujęcia. Narka!
Narka, siemka. <laughs> Jest to
Witajcie kochani ponownie. Jesteśmy teraz przy samym torze saneczkowym nad Maltą.
przy torze saneczkowym nad Maltą.
Jesteśmy, spójrzcie, jak to pięknie wygląda. Ludzie sobie
Jeżdżą, <laughs> fajnie mogą sobie manipulować hamulce, ta prędkość, tak?
<laughs> zjeżdżają. Prędkość
Także nie jest tak, że jesteś <laughs> wpuszczony i lecisz, tylko dozujesz sobie tą prędkość.
samemu sobie i możesz sobie. Spójrzcie, jak to można.
<laughs>
Taki mały dzieciaczek. A tam mamy, tam do góry można sobie wjechać.
Tam ludzie wjeżdżają dopiero.
Tam jest stok.
Tak, stok narciarski.
Stok narciarski.
Całoroczny.
Ale nikogo nie widać, żeby ktoś tam się huśtał na nartach.
<laughs> Ani snowboardzistów, ani narciarzy.
Nie, same saneczkarstwo, szybkie.
<laughs> I ptaki.
I ptaszeczki.
Nie, ogólnie fajnie, dużo zieleni.
Ale tu jeszcze jest taka rynna, to chyba to jest coś innego. To
To jest chyba do tych innych takich sanet. Nie wiem.
zobaczymy, poczekamy, może będą.
Może coś tu się objawi. <laughs>
Ale ogólnie ciekawe miejsce. Na pewno trochę adrenaliny jest w samym zjeżdżaniu.
No
Tutaj mamy wesołe miasteczko. No na pewno tutaj ludzie się nie nudzą, jest co zwiedzać. Sami wiecie, jak to jest nad wodą. Większość z nas lubi spędzać czas nad wodą i cieszymy się, że mamy troszkę wolnego czasu i możemy ten czas odpowiednio wykorzystać.
jest, jest. To tak właśnie sobie fajnie sobie spędzić. No Marcin poznaje wiatr.
No ja jestem tutaj pierwszy raz, no jak w Poznaniu drugi raz, no ale pierwszy razem nie było tych, jeszcze nie było po prostu,
No była zima jeszcze, końcówka.
sami wiecie, jak to był marzec, kwiecień, jak to wyglądało i Ale pięknie, tam dookoła lasy, tam jest zoo, tak?
Tak, nowe zoo w Poznaniu. Mhm.
Tam dojeżdża się ciuchcią, też mamy w planach, no ale to zobaczymy to.
<laughs> Czego my nie mamy w planach, będzie może szybciej, <laughs> szybciej będzie, krócej.
No właśnie o to chodzi, że brak czasu na to wszystko i
O, tutaj dalej zjeżdżają, pokaż.
sami słyszycie tutaj, tak, jest ten tor na saneczki, ale nie zdążyliśmy tych ludzi tutaj nagrać. Dobrze, kochani, my lecimy dalej, pokażemy wam coś jeszcze.
Do następnego miejsca. Za chwileczkę się połączymy.
Jeszcze zobaczymy, jak ten tu będzie lądował i...
No. <laughs> Przestraszyła mnie.
<laughs> Dobra, do następnego, heja!
Do usłyszenia. Z koksem.
Siemaneczko, kochani, jesteśmy <laughs> ponownie na Malcie.
Cześć, kochani. Oj, trochę nam...
Obeszliśmy, no mów.
No, nie, no dobrze. Nie, no chciałam powiedzieć,
No i teraz będziemy się kłócić, kto ma mówić. No okej.
<laughs> że zeszło nam i jeszcze nam zejdzie, no bo to tak się nie da, naprawdę. Pokaż ładnie wioślarzy, kajakarzy.
Akurat sobie tam ktoś trenuje.
Widać ten ekran, na którym jak są zawody, jest tablica wyników, tak?
Tablica wyników.
Siedliska.
No na pewno już tutaj niektórzy z Was, może wszyscy byli, widzieli to, no naprawdę jest.
Odpisujcie, komentujcie, jakie wrażenia wasze, osobiste, nieosobiste.
No jako sam obiekt jest naprawdę fajny i na pewno to ciekawie wygląda, jak są jakieś zawody. Na pewno te tłumy ludzi i
Oj, naprawdę, tak. Tu się dużo, dużo dzieje.
naprawdę obiekt jest ciekawy. Tutaj ten las sam dookoła, tam gdzie jest zoo,
No jest cała ta infrastruktura zieleni naprawdę jest fajna.
to wszystko, no to co, to naprawdę się fajnie prezentuje i same to tutaj to chyba sędziowska jakaś trybuna, no nie wiemy dokładnie, ale tak się można domyślać z tego. Pięknie to wygląda. Dobrze, kochani, na tym my dzisiaj zakończymy ten króciutki odcinek. Przypominamy
O subskrypcjach, tak? O konkursie przypominamy, bo najpierw, żeby się <laughs> coś zadziało, to żeby się stało, to musi się dziać, więc kontynuujemy, zapraszamy.
o konkursie przypominam. No, do konkursu na 800 subskrypcji.
Mhm, dokładnie.
Pamiętajcie o tym i
Na pewno będą fajne, fajne nagrody.
tak.
Tak.
A
Plan już się kształtuje i jest coraz fajniejszy.
<laughs> jest coraz bardziej ciekawie.
<laughs>
Dobrze.
Nie, żebyśmy byli jakimiś przekupami, prawda? Nie, nie o to chodzi, nie, nie, ale serio mówię teraz, nawet jak się śmieję, to mówię poważnie, nie o to chodzi.
Nie, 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 nie. O to, żebyśmy się fajnie bawili i cieszyli się sobą, bo nie wiadomo, co nas jeszcze czeka tu już niedługo i także co?
No,
Do zobaczenia.
No, do zobaczenia, do usłyszenia. Odcinków mamy tyle do nagrania, tyle planów przede wszystkim chcemy. Tyle, ile damy radę, zrealizujemy.
No jak wrócimy do Grudziądza, oczywiście też będziemy nagrywali.
No zdecydowanie tak, no. Chwytamy każdą chwilę.
Wiatr w żagle, tak jak to się...
Carpe diem. <laughs> Dobra, dobra.
<laughs> No.
Dwóch. No już teraz nas znacie coraz lepiej.
No.
Dwie gaduły, dwóch <laughs> mędrców będą sobie teraz mędrkować.
Mędrkować będziemy. Będziemy się cieszyć życiem i bawić się. Wam tego samego życzymy. Bawcie się życiem, nie przejmujcie się głupotami.
Dokładnie. Nie, nie, nie ma sensu, naprawdę nie ma sensu.
Lecimy cały czas do przodu i to i teraz żyjmy.
Tu i teraz. Dokładnie tak.
Cieszmy się życiem. Pozdrowionka.
Pozdrawiamy serdecznie i trzymajcie się, do usłyszenia.
Pamiętajcie o konkursie na 800. Pa!
<laughs> Pa.